Hej, witajcie ludzie. Witajcie kochani słuchacze, oglądacze. Witaj Izraelu, Boga żywego. Witajcie 12 pokoleń w rozproszeniu. Chciałem wam coś pokazać, jak ignorancja prowadzi do zwiedzenia, do błędnego myślenia. Kradzież tożsamości to jest to, co się dzieje w myśleniu ludzi, jeśli chodzi o zrozumienie Słowa Bożego. Zobaczcie, pokażę wam to samo miejsce Pisma w różnych przekładach i zobaczcie, jak błędnie można tłumaczyć Pismo Święte. To jest list Jakuba z jakiegoś angielskiego przekładu. Greetings to the 12 tribes dispersed throughout the world. Pozdrowienia do 12 pokoleń rozproszonych po świecie. To jest początek listu Jakuba. Teraz zobaczcie wydanie brytyjskie, polskie Nowego Testamentu. List świętego Jakuba. Jakub, sługa Boga Pana Jezusa Chrystusa, pozdrawia 12 pokoleń, które żyją w rozproszeniu. No to jest w miarę dobry przekład greckiego tekstu. Pozdrowienia dla 12 pokoleń, które żyją w rozproszeniu. Linki do greckiego tekstu będą w opisie. A teraz zobaczcie, to wydał Instytut Wydawniczy Agape z ulicy Siennej, więc Kościół Zielonoświątkowy, współpraca, skład diapozytywy, oficyna wydawnicza Vocatio, Polish Living New Testament, Living Bibles International, All Rights Reserved, przekład z jakiejś misji, Euromission, Słowo Życia, Nowy Testament we współczesnym języku polskim. Euromission z Lublina, tu jest strona internetowa. Zobaczcie, co ci ludzie robią. A w przedmowie to napisali tak. Jeśli tłumaczenie to pomoże uprzystępnić głębokie i często złożone myśli Słowa Bożego i pozwoli lepiej zrozumieć, stosować tekst Nowego Testamentu, pogłębiając tym samym chrześcijańskie życie jego czytelników, ułatwiając im naśladowanie Pana, to książka ta osiągnęła swój cel. Ta książka jest zwodnicza. To ona nie pomoże ci uprzystępnić głębokie i złożone myśli Słowa Bożego. Ta książka jest zwiedzeniem. Zobaczcie. Tutaj będzie Hebrajczyków Jakuba. Patrzcie. Pozdrawiam wszystkich żydowskich chrześcijan rozproszonych po całym świecie. Jakub, sługa Boga i Pana Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam wszystkich żydowskich chrześcijan. Rozumiecie? Ludzie, którzy wydają tego typu pozycje, sami są w sekcie zwanej chrześcijaństwo. Oni nie rozumieją, że ani Jezus Chrystus, ani żaden z apostołów nie był chrześcijaninem. Natomiast oni są wyznawcami kultu chrześcijańskiego stworzonego w Rzymie I dlatego oni, zobaczcie, co oni wkładają. Jak oni kłamią, to jest kłamstwo, to co oni tu robią. Wszystkich żydowskich chrześcijan rozproszonych po całym świecie. Po pierwsze, oryginalny tekst nie mówi nic o żydowskich i nie mówi nic o chrześcijanach. Mówi o 12 pokoleniach w rozproszeniu, co jest synonimicznym określeniem Izraela, który jest w procesie odbudowy. Wyznawcy Jezusa Chrystusa są Izraelem. Ciało Chrystusa to 12 pokoleń Izraela w rozproszeniu. Ale ci ludzie tego nie rozumieją najzwyczajniej. I to widać tutaj, żydowskich chrześcijan. Niektórzy ludzie tak błędnie myślą, że Żydzi to Izrael. Nieprawda. Królestwo żydowskie, Królestwo Judy to było tylko mała część 12 plemion Izraela. Natomiast cały Izrael, 12 pokoleń Izraela, to nie są tylko Izraelici. To są również poganie, ludzie z narodów, którzy weszli do Izraela w czasie wyjścia z Egiptu. I tak należy rozumieć pojęcie 12 pokoleń w rozproszeniu. Jest to cały Izrael, zgodnie z Dziejami Apostolskimi 15, gdzie Bóg otwiera też możliwość dla ludzi z narodów, aby zostali wszczepieni do Izraela Bożego, którego głową jest Jahusza Mesjasz, Pan Jezus Chrystus. I to wszczepienie polega na wyzuciu się z grzesznego ciała, na obrzezaniu serca przez Ducha Jezusa Chrystusa. To na tym to polega bycie Izraelem obecnie. Więc widzicie, wszystkich żydowskich chrześcijan, no po prostu manipulacja, jest kłamliwy przekład, to jest zwykłe kłamstwo. Pismo nic takiego nie mówi. Dobry przekład, w miarę dobry przekład to jest tutaj. Pozdrawia 12 pokoleń, które żyją w rozproszeniu. 12 pokoleń Izraela, które żyją w rozproszeniu. No tak jak mówi ten angielski przekład. Greetings to the 12 tribes dispersed throughout the world. Tak? 12 pokoleń, czyli po prostu Izrael Boży. I o tym jest mowa w Dziejach Apostolskich 15. Halleluja. Szalom na każdy wierny Bogu dom.